Drogi użytkowniku, jeżeli chcesz mieć największego, to masz największego. I możemy teraz skończyć film, bo to jest największy quad, jaki istnieje na rynku. A jeżeli jesteś ciekaw tego, jak on jest skonstruowany, jakie są jego cechy, jakie są jego zalety, jakie są może jego wady, to pooglądaj ten film. Zapraszam. SEGWAY A T dziesięć W L, czyli nowość na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Od paru miesięcy pojedyncze sztuki już jeżdżą po Polsce, już były na wyprawach, już były na rajdach, już jakieś opinie o nim pozbieraliśmy. Ja już osobiście pojeździłem i w tym momencie mamy październik, przepraszam, mamy drugi października dwudziestego piątego roku i wybieram się na dużą wyprawę do Turcji, gdzie zrobię mniej więcej półtorej tysiąca kilometrów. Dokładnie nie tym egzemplarzem, ale ja Ci pokażę za chwilę ten egzemplarz, który już przerabiam do wyjazdu na Turcję. Skupmy się na tym, co tutaj mamy, czyli A T dziesięć W L K, czyli wersja szeroka, która, jak katalog pokazuje, ma sto czterdzieści dziewięć centymetrów szerokości, nie ma drugiego tak e, szerokiego quada na rynku. E, jest szerszy nawet od Polarisa, który jest uznawany za bardzo szerokiego, za bardzo szeroki pojazd, bo był najszerszym pojazdem e, w gamie wszystkich quadów, które występują na polskim rynku. A ten dodatkowo jest jeszcze mega masywny. Poszła w nim również waga. Katalogowo e, przejdziemy do tych podsumowań sobie później. Ja chciałbym powiedzieć Tobie o tych podstawowych przemyśleniach, jakie mam na temat tego pojazdu po przejechaniu nim paruset kilometrów. Imponujący, duży i cieszę się, że takie pojazdy nowe pojawiają się w tym momencie na rynku, ponieważ to, co w tym momencie było, nie chciało nawiązywać tej konkurencyjności w wielkościowo, z możliwościami takiego skoku zawieszenia, jak jest tutaj. Te firmy, które są, za nie musieliście zapłacić drugie tyle, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto tysięcy. A w tym momencie mamy quada za czterdzieści dziewięć tysięcy, który ma bardzo dużo pozytywnych cech. Wad też kilka znajdziemy. O szczegółach za chwilę powiem troszeczkę więcej. Co ważne, w tym, ten pojazd jest na feldze trzydziesto, na feldze czternastocalowej z oponą trzydziestocalową. Szutrową, uniwersalną, czyli pojedziemy tym wszędzie, nie jest ekspertem błotnym. Do tej pory na rynku, jeżeli była klasa quadów, która miała trzydziestocalowe opony, to zwykle były to mudy, quady błotne. Robił to Can-Am, zrobiła to C F A, e, był Polaris, mm, a w tym segmencie nikt nie wydał jeszcze quadów na uniwersalnej oponie trzydziestocalowej. Co ta opona robi? Robi niesamowity prześwit pod quadem. Tak jak powiedziałem na wstępie, jak chcesz mieć wielkiego i chcesz, żeby cię sąsiad zobaczył, <laughs> to się muszę zobaczyć. Ja mam sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu.
Widzicie, jak on przy mnie wygląda. Aha, jeszcze mam buty na lekkiej koturnie, czyli może sto osiemdziesiąt siedem, no jest, jest przeogromny. Czy to jest wada, czy to jest zaleta? To jest cecha. To nie ma wady czy zalety, ponieważ duży quad będzie komfort, bardziej komfortowy, będzie łatwiej przelatywał przez te dziury, natomiast żonglerka pomiędzy drzewami, żonglerka w trudnym terenie, w terenie błotnym będzie na pewno utrudniona, ponieważ no, też poszła jego masa w górę, ponieważ no, no nie da się zrobić mm, tak, że będzie ultra lekki, ultra wielki, bo to nie idzie w parze po prostu. Bez zbędnego mojego pitulenia przejdziemy do szczegółów. Zapraszam Cię. Bardzo duży bagażnik z przodu, który ja za chwilę zobaczycie tego sprzęt, ten sprzęt, który ja przygotowuję dla siebie na wyprawę i zobaczycie, że wielu tych elementów nie ma. Natomiast skupmy się na tym stoku, na tym, co dostajemy od razu od producenta. Bardzo duży bagażnik z przodu, bardzo duży bagażnik z tyłu. Zderzak, którego no już absolutnie nie trzeba wzmacniać, no bo już chyba bardziej mocnego nie da zrobić. Okola wszystko jest tutaj zamontowane jeszcze do jeszcze, jeszcze ram. Światła LEDowe, kierunkowskazy LEDowe, zarówno z przodu, jak i z tyłu. W tym momencie świecą się dzienne łezki. No cóż, myślę, że jest ładnie. Uwaga, wyciągarka, która jest w standardzie, ma cztery i pół tysiąca L B S-ów, czyli dwie tony, czyli wyciągarka, która zwykle była stosowana w U T V-ach, nie była stosowana w quadach, tu jest zamontowana seryjnie. Dlaczego? Bo po prostu on jest wielki. I tyle. Ten quad jest ogromny. E, Przechodząc jeszcze z wyglądu zewnętrznego, mamy dodatkowo osłonę dłoni, standardowe, no lusterka, zawsze są lusterka, nic nowego tutaj nie wymyślę. Mam miarkę, którą go za chwilę zmierzę i mam też wagę na zapleczu, a może trochę dalej niż na zapleczu i też go zważę. Podstopnie dla kierowcy, podstopnie dla pasażera, dodatkowo, dodatkowe wstawki. Uwaga, ja już to wykręciłem, a później wam powiem, dlaczego ja już je wykręciłem. Poszerzenia, które zabierają, które są szersze od quada, czyli to błoto realnie nie chlapie. W tej konfiguracji to błoto nie chlapie, mieści się wszystko, pomimo, że jego szerokość jest jaka? W katalogu podali sto czterdzieści dziewięć, a ja go zmierzę i ma sto czterdzieści cztery centymetry szerokości. Oczywiście przy, przy rozciągniętych amortyzatorach. Jeżeli on, zostanie, on dostanie do bicia, to po półtorej metra pokaże się na tej miarce. Quad jest zarejestrowany na dwie osoby, jest homologowany jako ciągnik rolniczy, posiada fotel kierowcy, fotel pasażera, fotel, fotel oczywiście wypinany jednym kliknięciem. Jednym kliknięciem również go wpinamy. No tak go nie wpinamy, ale trzeba się bardziej postarać. No tak go wpinamy. Jak najbardziej. Poszerzki też duże z tyłu, też nas to błotko nie będzie chlapać. Z wyglądu jeszcze zewnętrznego. Solidne, Uchwyty dla pasażera razem z tym siedziskiem. Z góry quada mielibyśmy tyle. Przejdźmy sobie może do kół. Koła w tej wersji są trzydziestocalowe, czyli koła, które, szutrowe koła, które są zarezerwowane dla U T V-ów, nie dla quadów. Po prostu ten quad urósł i takie ma. Felgi czternastocalowe z systemem beadlock, yy, czyli skręcane, dzięki temu opona nie spadnie. Yy, Koło przednie, jak i koło tylne jest takie same, więc wystarczy, że pokażę, że przednie, a tylnego już nie za bardzo yy, będzie potrzeba yy, pokazywania. Patrząc na koło, to przejdźmy do zawieszenia. Zawieszenie mamy yy, gazowo-olejowe w wersji W L. To jest wersja za czterdzieści osiem tysięcy dziewięćset obecnie z tego, co kojarzę. Yy, Mamy pokrętło zarówno odbicia na dole, jak i dobicia na górze. I oczywiście gwint do regulacji wstępy, napięcia wstępnego e, amortyzatora. Standardowo mamy wygięte wahacze, długie, wygięte wahacze e, z podstawowymi plastikowymi osłonami. Cały, cały quad oczywiście jest podkuty, podkuty, jest zaopatrzony w podstawowe mm, osłony, czy aluminiowe, czy mocne centymetrowe mm, mm, osłony z tworzywa są potrzebne. Trzeba by się zastanowić dwa razy. Ma tak ogromny prześwit, że to jest, to jest takie, moim zdaniem, chyba niepotrzebne. Co do jeszcze amortyzatorów, powiem o pewnym niuansie. Uważam, że te amortyzatory powinny mieć nieco większy skok. Na samym, na całym zawieszeniu on ma i tak bardzo duży na całym ramieniu skok, natomiast tutaj Segway mógłby zrobić większy skok samego amortyzatora, na pewno by mu to pomogło. Natomiast wtedy by podejrzewam, że bardziej pływał i to chodzi o to właśnie, że na takich kołach, to żeby nie było zbyt dużego skoku, bo będzie miał zbyt duży wykrzyż, będzie miał zbyt duży wykrzyż, to może ktoś się tutaj na tym kładzie nie pozbiera. Więc ma tak jak ma, to tak samo jak Can-Amy na przykład X M R-y miały też mniejszy skok, bo były błotniakami. Ten nie jest błotniakiem, ale ma tak ogromne koła. To może stąd to wynika. Nie wiem, to by trzeba było pytać może inżynierów Segwaya. Ja postaram to by się opowiedzieć jak najlepiej potrafię o tym kładzie, e, przejeżdżając na nim obecnie około trzystu kilometrów. A później przejedziemy się w teren jeszcze jak najbardziej, żeby nagrać parę przebieg, a na sam koniec pokażę Ci jeszcze moją małą przeróbkę, która jest w trakcie robienia właśnie na wyprawę. Zawieszenie mamy omówione, chodźmy jeszcze, chodź zobacz, tylne zawieszenie jak jest skonstruowane. Też mamy wielowahacz tutaj. Mamy wygięty tylny, tylny, tylny wahacz, yy, tak żeby zwiększać maksymalnie prześwit. Mamy stabilizator. Stabilizator jest po tej stronie, bo zwykle jest w tamtą stronę, a w Segway zrobili po tej stronie. Nie widzę, żeby to był kłopot. Są, są kalamitki tu, są kalamitki tu. Wygląda to rozsądnie. Schowki mamy dwa. Jeden mamy tutaj. Nie jest zbyt duży, ale zwykle tutaj zbyt dużych schowków nie ma. I przejdźmy tutaj pod kierownicę. Tu mamy schowek numer dwa.
Czyli tu jest schowek na telefon wraz z ładowarką. U S B A i gniazdo zapalniczki. Telefon czy cokolwiek możemy sobie tu schować. Popatrzmy, jakie mamy możliwości napędowe, ponieważ ich jest troszeczkę więcej niż standardowo przyzwyczailiśmy się do, mając quady, które mają kilka lat. W tym momencie standardem jest to, że mamy rozłączany tylny dyferencjał, mamy blokadę, czyli mamy spięty na stałe, rozpięty tył, czyli nie zniszczymy trawnika, mamy cztery na cztery i mamy cztery na cztery zablokowane, czyli wszystkie koła ciągną naraz. Moim zdaniem aż tyle napędów nie jest potrzebne, natomiast zrobić to standardem, że to jest. Będąc przy manetce e, zmiany przełożeń, zmiany napędów, e, trzeba tutaj sobie dopowiedzieć o tym ustrojstwie, czyli o manetce, przepustnicy, manetce gazu, która jest elektroniczna i dzięki temu mamy tryby pracy standard i sport. Na sporcie jest troszeczkę bardziej wyrywisty, nie różnią się one szczególnie między sobą, natomiast takie tryby są. Oprócz tego, co jest istotne, mamy aplikację Segwaya, dzięki której możemy sobie sprawdzić, gdzie ten pojazd się znajduje, jakie jest średnie jego spalanie i jego statystyki możemy go również w podstawowym zakresie zdiagnozować. Nie ma tam zbyt dużo opcji, natomiast ta sama opcja lokalizacji, nawet znajomi z Vegasu kiedyś niedawno byli bodajże w Grecji na wyprawie i chłopak im się zgubił. Oni to opisywali w swoim filmie. Bardzo ciekawa rzecz, że dzięki standardowemu wyposażeniu, standardowej aplikacji, którą wrzucamy sobie na telefon, możemy zobaczyć, gdzie nasi koledzy się znajdują. Nie daj Bóg, a może gdyby była kradzież, to też możemy w ten sposób go zlokalizować. Zawsze jest to jakieś, jakieś ułatwienie. Patrzcie, jeszcze raz powiem, że ja mam sto osiemdziesiąt pięć wzrostu i stoję za quadem. Jest ogromny. E, resztę parametrów technicznych możecie sobie przeczytać na, chociażby na stronie forquad kropka p l lub na stronie oficjalnej Segwaya, odwiedzić dealera na przykład e, ForQuad i sobie więcej informacji dowiedzieć. Nie chciałbym się nad tym rozwodzić. Ja powiem Tobie mm, troszeczkę więcej o, wra- o wrażeniach z jazdy, po prostu go testując. Więc e, żeby nie zanudzać, przebieram się, lecimy w teren.
No i właśnie trwają testy Segwaya A T dziesięć W L. Na gorąco, ponieważ się rozgrzałem. <laughs> Powiem wam tak, to jest takie wielkie, to jest takie wielkie, to przez wszystko przejeżdża, naprawdę. To na gwizdku ogromnym. Nie mam jeszcze do tego wyczucia do Segwaya, yy, nie wiem, jak się będzie zachowywał przy mega dużych wyrąbach. Jak na razie wszystko, co napotykam, to po prostu to przelatuje. Ten, ten wielkolud. Ciekawe wrażenie, naprawdę ciekawe. To nie są, to nie jest jeszcze żadna opinia, bo na opinię przyjdzie czas. Na razie mam na tym jeszcze niewiele zrobione. Rozdziewiczam furkę. Jeszcze kilka kilometrów zrobione w tym momencie na Segwayu i właśnie widzisz, Segwaye A T dziesięć to są dwa te same kłady. Oba są, to są Segwaye A T dziesięć W L. Czymś się różnią? <laughs> Różnią się, prawda? O co chodzi? Ten kład jest potężny. Chcesz mieć wielkiego, masz wielkiego. Chcesz mieć Segwaya dalej wielkiego, ale w bardziej cywilizowanym sposób. Patrz, jak on już wygląda. Zupełnie inaczej, prawda? Dużo bardziej przypomina kłady, które są, są na, na ulicach. Więc W L-kę możesz sobie zrobić w takiej wersji. Yy, I jest. Ja zmniejszyłem koła na dwudziestkę siódemkę, ponieważ ja jeżdżę szybko raczej i dwudziestka siódemka jest mi zupełnie wystarczająca. trzydziestka do jazdy powyżej stu na godzinę, o, zaczyna się robić nieraz nerwowo, prawda? Natomiast tu macie wielki, większy prześwit, tu macie mniejszy prześwit. Są, z każdej rzeczy są plusy i minusy. Nie działa to wszystko zero-jedynkowo. Możecie się śmiać, że ten Segway wam się nie podoba. On się nie musi podobać, jeżeli chodzi jak go zrobiłem. Ten zderzak jest od Q J-a, tak, bo chciałem minimalistyczny. Nie chciałem tak wielkiego zderzaka, ponieważ nie zamierzam się zderzać z drzewami. Eee, wyciągnąłem wyciągarkę, która swoje waży. Wyciągnąłem cały stelaż stalowy, który tutaj jest, zdemontowałem e, górny, górny bagażnik. Tu dojdzie jeszcze panel L E D. E, będzie to lepiej wyglądać, bo tu są akurat uchwyty, które, których ten panel L E D będzie. Niestety jeszcze nie zdążyliśmy zrobić. Kabelek, który jeszcze jest nieułożony, bo nie jest ułożony, bo nie jest podpięty, będzie pod nawigacji Garmina. Z tyłu Będzie, proszę tutaj, mam już miejsce na kanister, tu wchodzi kufer i będę miał maksymalnie odelżonego według mnie e, Segwaya A T dziesięć W L, jakiego sobie mogłem w tym momencie stworzyć. Nie da się ukryć, że stworzę to troszeczkę na szybko, ponieważ ten pojazd zarejestrowany został tydzień temu, może dwa tygodnie temu, więc zrobiłem trzysta kilometrów w Turcji, zrobię kolejne półtorej. Tutaj jeszcze ważna rzecz jest, o, yy, zobaczmy sobie. Standardowo tutaj były aluminiowe jeszcze yy, podnóżki. Ja je wypiłem. Dlaczego? Ponieważ niżej mam nogę, niżej troszeczkę w cudzysłowie siedzę, stoję, no jak, jak, jak to nazwać. Natomiast dzięki temu tutaj mi się nogi mieszczą i nie pije mi to tak wysoko. Na zimę, jeżeli będzie śnieg, lód, założę sobie to z powrotem, ale teraz jak jadę w ciepłe miejsca, czy w ogóle będę użytkował to w warunkach w cudzysłowie normalnych, nie zimowych, to te podnóżki dla mnie były zbędne. To taki mój patent na to, żeby jak cię przeraża W L K, to cię może nie przerażać W L K, albo możesz skrytykować i powiedzieć, że ci się zupełnie nie podoba. Twoja sprawa, o gustach się nie dyskutuje. Tu zostały te stalowe elementy w podkręceniu. Dziwnie wyglądają, nie wiem, może gumową kaczuszkę, a tu flagę Polski dołączę. Coś sobie wymyślę, żeby to jakoś, żeby to jakoś wyglądało. Na to jest wszystko czas. Teraz postaram się podsumować, co myślę o Segwaya T dziesięć W L. Opowiedziałem wam nieco o parametrach technicznych, jakie są odczucia z jazdy. Moi drodzy, jeżeli chodzi o Segwaya W L, bardzo dobrze, że nawiązuje w tym momencie konkurencję do innych marek, że jest, że nawet niejednokrotnie je przewyższa. Poprzez to zawieszenie, które powstało, poprzez tą jego większą, wielkość, stabilność. Co do odczuć, jak on się będzie zachowywał po roku, po dwóch, po trzech, to tego nie wiedzą nawet najstarsi górale, ponieważ ten pojazd jest na rynku świeżo. Jeżeli chciałbyś taki, takiego quada sobie nabyć, to kupujesz quada za niecałe pięćdziesiąt tysięcy, który jest kompletny. Jest, yy, i ta konkurencyjność cenowa powoduje to, że ten quad musi się obronić i on się obroni zdecydowanie. Mnie on zaskoczył bardzo pozytywnie, ponieważ yy, dzięki tej szerokości, dzięki tym parametrom można się bardzo sprawnie prze-, przepinać. Uwaga, dam tobie nagranie nawet, że lecę tym quadem sto czterdzieści pięć na godzinę. To jest mały fake, ponieważ zmieniłem koła z dwadzieścia, z trzydzieści na dwadzieścia siedem i troszeczkę przekłamuję teraz prędkość. Ale pod blokowaniu leci sobie to sto dwadzieścia pięć do stu trzydziestu, e, gdzieś go tam bujnąć można, czyli tyle, ile potrzeba, w sumie nie potrzeba, ale można się rozpędzić, prawda? Bardziej szczegółowo na pewno wypowiem się po powrocie z Turcji. Wrócę e, z końcem października i będę po około półtorej tysiąca kilometrów przejechanym na Segway. Mam nadzieję, że wyprawa będzie szczęśliwa, że wszystko będzie w porządku, że quad się nie zepsuje, że ja sobie krzywdy nie zrobię, że będziemy się dobrze bawić. Mm, cóż więcej rzec? Czas pokaże, zobaczymy, jedziemy testować dalej i bawić się. Do zobaczenia.